Po aferze w samolocie i zatrzymaniu przez francuską policję, Daniel Martyniuk w końcu dotarł do Polski. W niedzielę, dwudziestego szóstego października, pojawił się w Białymstoku na chrzcie swojego syna Floriana. Jeszcze kilka dni wcześniej twierdził, że nie zamierza brać udziału w uroczystości, a potem wywołał międzynarodowy skandal podczas lotu z Malagi do Warszawy. Według świadków awanturował się z załogą, domagał się alkoholu i używał wulgaryzmów. Samolot musiał awaryjnie lądować w Nicei, a Daniel został wyprowadzony przez policję. Po przesłuchaniu opuścił komisariat i, zamiast wracać do kraju, spędził kilka godzin w barze na lotnisku, pijąc piwo. Mimo wszystko ostatecznie udało mu się przylecieć do Polski i zdążyć na chrzest syna. Uroczystość zorganizowała Faustyna, mama chłopca. Na miejscu pojawiła się też Danuta Martyniuk w błękitnej, cekinowej stylizacji, jednak zabrakło Zenka. Na zdjęciach z uroczystości widać Daniela stojącego z papierosem w dłoni, w nie najlepszym nastroju. Jego zmęczona twarz i niechętne spojrzenie zdradzają, że ostatnie dni mocno dały mu się we znaki. Choć ceremonia przebiegła spokojnie, miny uczestników mówiły wszystko. Zamiast rodzinnego ciepła i radości, w powietrzu unosiło się napięcie i wstyd po głośnym incydencie.